Ale jest jedna rzecz, którą już opozycja zaczęła mówić. Miał być śnieg i nie ma śniegu. Ale mało, mało, no właśnie. A, jest śnieg, to nie ma problemu, dobrze. Proszę bardzo, poseł Urbaniak.
Śnieg to chyba kwestia gustu, ja na przykład wolę, jak go nie ma za dużo. Ale postaram się nie wchodzić w tę wojenkę, która przed chwilą miała tutaj miejsce i awanturę słowną, bo mam konkretnie kilka pytań, przeglądając ten raport też z Ministerstwa Finansów, przeglądając też wykresy, no mam bardzo konkretne rzeczy. Kwestia dotyczy tego, jakie były te główne kierunki eksportu nawozów z Polski, ponieważ istotną rzeczą jest to, że skoro mamy niedobory nawozu, a mieliśmy takie na rynku, to maksymalnie należałoby tutaj ograniczyć eksport tego nawozu. Ale widzę, że w roku 2022, przynajmniej tak wynika z ostatniego wykresu, no jednak przez pierwszą połowę roku ten eksport praktycznie nie spadał. Wobec czego jakie były te główne kierunki, to mnie interesuje, do kogo to szło. I druga rzecz, jednak spółki Skarbu Państwa, takie też jak właśnie zakłady azotowe, mają też funkcję stabilizacyjną dla rynków. I przez to, że mają funkcję stabilizacyjną, mają prawo do tego, jeśli ministerstwo będzie nimi dobrze zarządzać w tej kwestii, jako właściciel, by też stabilizując na przykład opóźnić sprzedaż danego produktu, czy też składować na te okresy, gdzie jest większy popyt na nawozy. Ale pytanie, czy to w ogóle było robione, no bo biorąc pod uwagę też to, jaki był ten eksport, to się raczej nie działo, by nawozy były utrzymane na ten czas większego popytu. Więc chciałbym wiedzieć, jaka tu jest polityka ze strony ministerstwa i ze strony Azotów. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Kto jeszcze z Państwa?